Marcin Hakiel ma już nową ukochaną? Pokazał w sieci, co z nią wyprawiał w sobotnią noc. Marcin Hakiel po głośnym rozstaniu z tajemniczą Dominiką nie ukrywa tego, że jego serce znów jest zajęte. Mężczyzna relacjonuje swoje życie w mediach społecznościowych. Niedawno zaprezentował to, jak spędza sobotni wieczór. Działo się naprawdę dużo. Marcin Hakiel po rozwodzie rozpoczął hulaszcze życie. Marcin Hakiel po rozwodzie z Katarzyną Cichopek związał się z tajemniczą Dominiką. Mężczyzna utrzymywał przez długi czas, że jest to kobieta, przy której chce spędzić resztę życia. Niestety związek nie przetrwał próby czasu i para rozstała się. Wychodzi jednak na to, że Hakiel nie płakał zbyt długo po zakończeniu relacji z blondwłosą Dominiką. W ostatnią sobotę bawił się w objęciach tajemniczej brunetki. Marcin Hakiel szaleje w sobotnią noc w objęciach pięknej brunetki. Marcin Hakiel nie ukrywa, że po związku z Dominiką szybko znalazł sobie nową ukochaną. W sobotni wieczór na jego Instastories pojawiło się kilka zdjęć oraz nagrań, na których widać piękną brunetkę. Kobieta zapozowała z Marcinem w dość intymnym objęciu. Na nagraniach widać wyraźnie, że Hakiel świetnie bawił się u boku kobiety. Z jego twarzy przez cały wieczór nie schodził uśmiech. Można więc podejrzewać, że to jest ta jedyna. Dlaczego Marcin Hakiel rozstał się z Dominiką? Marcin Hakiel i blondwłosa Dominika tworzyli piękną parę. Niestety ich miłość nie przetrwała próby czasu. W sieci pojawiły się plotki, że jednym z głównych powodów była bliska relacja Dominiki z Kasią Cichopek. Marcin Hakiel nie komentował medialnych doniesień. Bardziej wylewna była jego była już partnerka. Dominika w wywiadzie dla serwisu Show News wyznała, że jej córka wciąż przyjaźniła się z córką Marcina Hakiela i dzięki uprzejmości mamy dziewczynki planują kolejne spotkania. Mama Helenki zaufała mi w najtrudniejszym momencie swojego życia i pozwoliła opiekować się swoimi dziećmi, powiedziała była ukochana Marcina.
Jak podali dziennikarze Faktu, to bliskie relacje Kasi z Dominiką miały być powodem rozpadu związku Hakiela. Właśnie to nie podobało się Marcinowi, bo Dominika zaczęła regularnie rozmawiać i kontaktować się z Kasią. On sam nie rozmawia z byłą żoną i ogranicza kontakty do minimum. Wkurzało go to, bo widział, że one się lubią, nie potrafił tego znieść, to też było powodem kłótni, mówił informator serwisu.